Cześć, witajcie, z tej strony Fifi, a w dzisiejszym odcinku będziemy mieli recenzję zestawu LEGO Ninjago siedem zero pięć dziewięć jeden, czyli ucieczka z więzienia Kryptarium, ponieważ pod ostatnim filmem z recenzji zestawów powiedziałem, że jeśli zostawicie piętnaście łapek w górę, będzie kolejna recenzja takiego właśnie starego zestawu, tak jak na przykład ten z roku dwa tysiące szesnastego, a pod tym odcinkiem musicie zostawić szesnaście lajków, jeśli chcecie kolejną recenzję. Dobra, tak prezentuje się pudełko. Jest to zestaw z roku dwa tysiące szesnastego. Przez to, że mam tutaj kola, no to widać, że niby nawiązuje do odcinka specjalnego Święto Umarłych, choć, napraw- choć tak naprawdę to bardziej jest sezon szósty Podniebni Piraci. No i dobra, no i w rogu oczywiście mamy tego kola. W każdym razie dostajemy tutaj takie figurki jak Kaja w stroju z szóstego sezonu, mamy Zejna w tym więziennym stroju, mamy policjanta, mamy także kapitana Soto w takim więziennym stroju oraz giganta kamiennej armii, tylko w takiej mniejszej oczywiście wersji. Tak się prezentuje jeszcze pudełko z jednego boku. Z tyłu oczywiście mamy te wszystkie funkcje bawialne. Mamy yy, do pobrania aplikację Łukru. Trochę Łukru jest na moim drugim kanale, czyli FifiLegoFan dwa. Jak coś, to macie go w karcie na końcu odcinka. Dobra, w każdym razie mamy tu funkcje bawialne. Tak się jeszcze prezentuje z tego boku i tego, no i jeszcze tak tutaj od tyłu. W każdym razie zaraz przejdziemy do całkowicie zbudowanego zestawu, ale jeszcze teraz instrukcja. Ogółem to w ten sposób prezentuje się instrukcja, tak samo jak na pudełku. Mamy tutaj wszystkie informacje, jak budować nasz zestaw. Z tyłu mamy takiego Lloyda z pierwszego sezonu Ninjago. Mamy spis elementów oczywiście. I co my mamy? Lego Club. Niestety nie wiem, o co z tym chodziło. Jest bitwa Cola z Yangiem, coś o odcinku specjalnym. Mamy wszystkie zestawy z odcinka specjalnego. Tutaj Święto Umarłych. No i taki jakby główny obraz, ekran tego odcinka specjalnego. Moim zdaniem całkiem spoko. Oczywiście zestaw z roku dwa tysiące szesnastego, a teraz przejdźmy do całego zbudowanego setu. Tak prezentuje się zbudowany zestaw. Moim zdaniem wygląda bardzo ładnie. Najpierw przyjrzyjmy się samemu więzieniu. No i tak, co my tu mamy? Ogólnie nasze więzienie ma tu takie jakby rogi, jest kamera, są dwa więzienia i tutaj jest taki jakby wysuwany kibel, przez który niby ma ucie- ucieka kapitan Soto. To jest taka krata, w której uwięziony jest Zane. W ten sposób to się mniej więcej otwiera. Te figurki przesunę na bok, ponieważ troszeczkę przeszkadzają, to też, a zajmijmy się samym więzieniem. Tutaj tym oto sposobem możemy jakby wyważyć te drzwi więzienne, tylko one się akurat tak na razie... A dobra, wyważyły się, mniejsza. Yy, dobra, co mamy tutaj z tyłu? Ogólnie mamy tutaj tak jakby plan kapitana Soto i giganta kamiennej armii, jak mają uciec z tego więzienia. Moim zdaniem bardzo ciekawe. No i tak ogólnie to prezentuje się z tyłu. Moim zdaniem zestaw prezentuje się bardzo fajnie. Ogólnie zestaw dostałem od kuzyna na urodziny, dlatego Cię pozdrawiam, jeśli to oglądasz. No i co my y, tutaj jeszcze mamy? Mamy taki stolik jakby, Razem z chlebem, który ma za zadanie jakby go tak, o, mniejsza, po prostu go odbić. I tutaj mamy tego shurikena i taką mapę do jakiegoś dziwnego miasta, tylko kamera nie chce mi się wyostrzyć. O, dobra. Mamy tutaj właśnie z więzienia Kryptarium do jakiegoś dziwnego miasta, to jest jakaś mapa tego kapitana Soto, bo właśnie ten stolik jest taką jakby rzutnią tego chleba. Ogólnie nie umiem, do czego to ma konkretnie służyć. Nie mam po prostu pojęcia. A my teraz przejdziemy do figurek. Dobra, w ten sposób prezentuje się nasza figurka Kaja z sezonu szóstego. Moim zdaniem bardzo fajna figurka i nie ukrywam, jest całkowicie spoko. Z tyłu ma miecze, oczywiście te katany, ma jedną twarzyczkę, tak ona się prezentuje. Ta standardowa, stara twarz ninja. W ten sposób prezentuje się figurka naszego więziennego Zane'a. On oczywiście ma twarze. Z tyłu się tak prezentuje. Ma on dwa shurikeny. No i dobra, tak teraz pokażę, jak wygląda w drugiej twarzy. Tak wygląda on w drugiej twarzy. Moim zdaniem całkowicie ciekawie. Ta niebieska twarz wygląda z tymi włosami, bo ogólnie w serialu tak nie ma. Oczywiście ma tą twarz serialową oraz tą tradycyjną, srebrną twarzyczkę. Dobra, przejdźmy do kolejnej figurki, którą jest Kapitan Soto. I Kapitana Soto możemy zdobyć tylko w tym zestawie. Na pewno ma fajną tą drewnianą nogę, strój więzienny, tylko nie wiem czemu jedną rękę ma brązową, drugą żółtą. Tego niestety nie mam pojęcia. Tak wygląda z tyłu. Ma ogólnie na głowie ten taki kucyk jakby, no i kapelusz tak on się prezentuje. A teraz figurka policjant, która ogólnie wygląda w ten sposób. Ma taką czapkę. Tradycyjny policjant, bardziej taki z Lego City. Z tyłu nie ma nic na torsie, dlatego to jest troszeczkę minus. W ten sposób prezentuje się gigant kamiennej armii. Jest to ten wielki kamienny wojownik z drugiego sezonu Rok Węży Przygoda trwa. Oczywiście on był uwięziony w więzieniu Kryptarium i tak właśnie tam wyglądał. To jest taka jakby jego mniejsza wersja. Tak prezentuje się z tyłu, a tak wygląda jego twarzyczka. Tak tradycyjny kamienny wojownik. Takie tradycyjne figurki z dwa tysiące szesnastego roku. Moja ocena tego zestawu to tak siedem i pół na dziesięć. Moim zdaniem bardzo fajny zestaw. Warto go raczej zakupić. W sumie jest już stary, ale za to bardzo ładny. Fajnie mieć taki zestaw więzienia Kryptarium w swojej kolekcji. Dlatego możecie go jak najbardziej zakupić. Ja przynajmniej ten set polecam serdecznie. I co? Jeśli film Wam się spodobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem. Wpadnijcie na mój drugi kanał, czyli FifiLegoFan dwa. Macie go oczywiście w karcie. No i co? Zapraszam Was też na kanał montażysty, czyli Macienty i Ty, też w karcie. No i do Hexagona Films też w karcie. No to co? Ja już się z Wami żegnam. To tyle. Siemka!